Czy Szymon Hołownia powinien wycofać się ze startu w wyborach prezydenckich? Tak czy nie?
Nie, nie ma takiego powodu.
No ale panie pośle, sondaże dla Szymona Hołowni są kiepskie. Trzy ostatnie pokazują, że ma dwa razy mniej poparcia niż Sławomir Mentzen.
No, panie redaktorze, nie, nie zaskoczę pana odpowiedzią, że mamy dopiero sam początek kampanii wyborczej. Cztery miesiące kampanii przed nami, kampanii bardzo trudnej, bardzo wymagającej, myślę, że bardzo ostrej i takiej, w której różne rzeczy będą się wydarzały. Ja bardzo ostrożnie podchodzę do tych sondaży, które są w tej chwili podawane, bo nawet jeszcze nie znamy ostatecznej stawki kandydatów na prezydentów. Tylko że ja myślę, że nie tylko Szymon Hołownia no, zbiera pewne cięgi, czy jest tutaj dosyć ostro wyceniany przez wyborców za działania całej naszej koalicji, czy za te działania, które zdaniem wyborców nie zostały jeszcze podjęte albo idą zbyt wolno. I tutaj oczywiście my ponosimy współodpowiedzialność jako partia Polska dwa tysiące pięćdziesiąt należąca do koalicji piętnastego października. No, chociaż czasami, czy często jako ta nie największa partia w koalicji nie czujemy się do końca winni temu, że niektóre sprawy nie toczą się tak, jak jeszcze jak powinny się toczyć.